Cześć! Witam Was ponownie na moim kanale. U mnie po przerwie, jeśli chodzi o kręcenie filmów, ale na całe szczęście nie po przerwie na kanale, bo cały czas coś tam wrzucałem. A dzisiaj szczególna okazja do świętowania, dlatego nawet założyłem koszulę. Postanowiłem ubrać się elegancko, ponieważ w moim życiu już ja kontra COVID 2.0. Piwo. Mam nadzieję, gdyż zainwestowałem w nie 11 złociszy, a w zasadzie za cały zestaw to 55 plus jeszcze Porter Ravelin. Z tego wszystkiego będą degustacje na kanale, tylko do czego zmierzam? Jest to browar Grudziądz. Browar Grudziądz dla restauracji i hoteli w Grudziądzu i w okolicach, piwo warzone i zobaczymy, co to piwko w sobie ma. Czy naprawdę jest takie specjalne. Także spójrzmy. Mamy dzisiaj rudnickie, browar Grudziądz, rudnickie Helles Lager. Helles Lager. Coś o stylu. No wywodzi się to z Bawarii, ten styl piwka Helles Lager. Jest to po prostu jasny lager. Może być o barwie słomkowej do złocistej. Natomiast jeśli chodzi, czyli taka barwa pilsa powiedzmy, chociaż pilsy zawsze bardziej słomkowe, tak? Natomiast tutaj pod złocistą może podchodzić jak najbardziej. Jeśli chodzi o goryczkę, no to już dużo niższa niż w pilsie, bo pilsa goryczka bodajże zaczyna się od 25 ibu, jeśli się mylę stylu, to mnie poprawcie w komentarzach. A tutaj jeśli chodzi o te helesy, to różne źródła różnie podają, ale powiedzmy zaczyna się od 16 ibu, a kończy na 22 ibu goryczki. Żeby uzmysłowić widzom, którzy no, nie degustują tak piw jak ja już, bo znawcy i profesjonalni degustatorzy będą o tym wiedzieć, co to oznacza i tak dalej, to goryczka, no czyli to jak piwo jest odczuwalne, gorzkość w smaku, tak jakby tak. Jeżeli to piwo ma mieć między 16 a 22 ibu, to znaczy, że jego goryczka powinna być na poziomie Lecha, Tyskiego, Żubra, Żywca, Okocimia, czy Okocimia bodajże tak powinienem odmienić. W związku z czym no, jesteście w stanie to sobie uzmysłowić. Te koncernowe nasze piwa mają mniej więcej taką goryczkę. Natomiast co tutaj powinno być wyczuwalne. Takie podbicie słodowe. Pilsy z reguły są bardziej wytrawne, natomiast ten lager powinien być bardziej słodowy, ale nie za bardzo, tak? Czyli to nie powinno być tak jak w piwie marcowym, które też tutaj jest w tym zestawie i będziemy je degustować. Nie taka słodycz, ale powinno tą słodowość być w nim czuć. I spójrzmy, jaki ono ma ekstrakt. 12 ekstraktu, a 4,7% alkoholu. Czyli tak na dobrą sprawę nie jest to piwo jakoś tam strasznie wyżyłowane, bo z tych 12% ekstraktu można było i uzyskać piwo mocy, nie wiem, 5-2%. Spokojnie, myślę, że koncerny by to wyciągnęły. Także nie jest jakoś strasznie wyżyłowane, nie powinno być. I co tutaj mamy? Co mógłbym Wam jeszcze więcej powiedzieć? Zawsze uważałam, że to miejsce jest wyjątkowe. Plaża, słońce, trzy kropki. Wiecie, historia baśni Tysiąca Jednej Nocy tak naprawdę tutaj spisana, więc tu nie ma nic na temat piwa. Zakochaj się w Rudnickim. Okej, hotel Rudnik, tam to kupiłem. A propos hotelu, to zaraz. Piwo dolnej fermentacji, no jak na lagera przystało, no nie spodziewamy się nic innego. Pasteryzowane, niefiltrowane, o jasnej barwie, w aromacie dominują nuty zbożowo-słodkie. Sprawdzimy. Niska goryczka, tak powinno być. Sprawia, że piwo staje się lekkie i przyjemne w odbiorze. Składniki: woda, słód jęczmienny, chmiel i drożdże. Szkoda, że nie napisali jaki chmiel, bo tutaj akurat do Helles Lagera powinien zostać użyty jakiś chmiel niemiecki. No ale nie ma tej informacji. Także za chwilkę o tym piwie. Teraz tak, jeśli chodzi o sam zestaw. Odwiedzając hotel Rudnik w Grudziądzu, możecie sobie zakupić taki zestaw oto piwek właśnie tam warzonych. Znaczy nie warzonych w hotelu, tylko w browarze Grudziądz, natomiast dla tego hotelu też. I co więcej, zestaw możecie komponować sami dowolnie, bo tych piw jest do wyboru bardzo dużo. Każde kosztowało 11 zł, to było w lipcu 2022, wiadomo, ceny teraz szaleją w górę. I co tu mamy? Rudnickie Helles Lager, ten, którego będziemy próbować. Helles, czyli po prostu jasny. Nadwiślańskie piwo miodowe, też chyba je tutaj mam, nie jestem pewien. Ułańskie piwo marcowe, bardzo jestem go ciekawy. Klimek Pilsner, Flisackie piwo pszeniczne też tu jest i porter Ravelin. Mam go w lodóweczce, przechowuję. Zobaczymy, co to będzie. Też jestem ciekawy tego porteru. Co więcej, jeśli chodzi o sam hotel, obsługa restauracji, baru, rewelacja. A szczególnie, i może to dziwne, że mówi mężczyzna, ale męska część tej obsługi. Naprawdę rewelacja, podejście do klienta, do człowieka, rozmowa, sama przyjemność. Natomiast recepcja, zależy kogo traficie. Raz trafiłem, nie boję się tego nazwać, na taką wredną babę, że jak zwalniałem ten hotel, to kazała mi biegać raz i drugi po coś tam, nie? Tu, a szlafroka jeszcze pan nie zdał, a czegoś tam nie zdałem. No do jasnej cholery, sprzątają pokój, wypożyczyłem szlafrok, za który zapłaciłem. Nie było nigdzie napisane, że go muszę odnieść do recepcji podczas zwalniania pokoju. Nic takiego nie podpisywałem. Płaciłem za hotel moim zdaniem niemało i ganiają mnie, żebym sobie po szlafrok jeszcze biegał. I jeszcze coś tam przyniósł, i jeszcze coś. No do jasnej cholery, no tak się nie robi za taką kasę w takim hotelu, jak to Państwo określają. No ale może to ta jedna tylko, nie boję się tego nazwać, wredna baba, bo było to zachowanie iście wredne. Ciekawy jestem, czy gdyby, nie wiem, jakaś znana osobistość brała taki pokój, to też by musiała tak po szlafrok latać, to szlafrok to po tamto, żeby móc w ogóle zwolnić pokój. Przecież za chwilę przyjdzie tam pani sprzątająca, ten szlafrok i tak idzie do prania, więc po prostu razem z ręcznikami, ze wszystkim zabiera to wszystko do tego kosza na bieliznę i sru do pralni, tak? No przecież wiemy, jak to się w hotelach odbywa. No, także tyle. To takie było niemiłe zaskoczenie, ale mówię na plus obsługa baru, szczególnie męska część. Pozdrawiam chłopaki, rewelacja, wasza wiedza na temat piwa i wszystko, jeżeli już piwo sprzedajecie, super, naprawdę, winszuję. No, natomiast wracając do tematu piwa. Co? Trzeba by było to otworzyć i spróbować tego Helles Lagera, tak? I co? Mam otwierać? No pewnie, mam, zakamuflował się. <coughs> Odkaszlnąć sobie będę musiał, bo covidzik sobie wykryłem wczoraj, przedwczoraj się zaczął, a dzisiaj już go prawie nie ma, nie ma gorączki, nic, dobrze się czuję, więc jest powód do świętowania. Żadnych leków przeciwbólowych nie biorę, więc można zdegustować. A czego się boję? <clears throat> Ostatni raz jak miałem covida w 2020, wtedy minęły mi już wszystkie objawy i nagle chyba trzeciego dnia, czy tam czwartego straciłem węch i smak, więc może to ostatnia szansa zdegustować to. Później wrócił, ale ile bym nie mógł wtedy degustować piwa. Piwo w ogóle nie smakowało. Dobra, pyk.
O, piwo trochę chciało wyjść z butelki, mocno gazowane, mimo że mocno schłodzone chyba. No, czuć słodowość, ale słuchajcie, <clears throat> jeśli chodzi o styl właśnie jeszcze Helles, słód pilzneński powinien być przede wszystkim użyty. I jedno, co właśnie już tu czuję i mnie trochę niepokoi, to estry alkoholowe. W Hellesie wykluczone. Nie może być estrów alkoholowych. Skąd one tutaj są? Przypuszczam, że mogła być zbyt wysoka temperatura fermentacji. I niestety w tym piwie jest to pierwsze, co się w tym momencie rzuca. Te estry alkoholowe. Nie powinno tego być w Hellesie, tak? To generalnie jeżeli określamy styl piwa, no to to w Hellesie jest niedopuszczalne. Chmieli aromatycznych nie czuję. Estry, estry. Ale smak bardzo przyjemny. Rewelacja. Mimo że piwo chciało wyjść z butelki, ma niskie wysycenie. Co jest na plus. Ono będzie pijalne naprawdę. Czuć estry i tą słodowość. Jest słodowość. Jest słodowość większa niż w pilsie, ale nie tak jak w piwie marcowym. Jest to piwo naprawdę bardzo dobre i bardzo pijalne. Ale dlaczego są te estry? No tutaj chłopaki z browaru Grudziądz, nie wiem, nie warzę piwa na taką skalę. Jestem piwowarem domowym. Natomiast myślę, że temperatura fermentacji była zbyt wysoka. Może akurat lager w ofercie cieszy się największą popularnością. Zresztą to było piwo, które było stale na barze też lane z kija. Może potrzebują go dużo szybciej mieć zrobionego w stosunku do innych rodzajów tutaj tego piwka. I może dlatego została podniesiona temperatura fermentacji, żeby szybciej jakby piwo przefermentowało, mogło zostać zabutelkowane czy zlane do tanka i po prostu częstowane, znaczy i żeby goście mogli je kupować. Słuchajcie, no barwa piwa właśnie, bo zero o barwie było. Barwa piwa No, bardzo jasny złoty. No jasny złoty. Jedyne co, piana szybko dosyć opada i faktycznie jest ono niefiltrowane i to niefiltrowanie widać. To piwo nie jest przejrzyste, nie jest klarowne. Im mniej go w kuflu, a taki kufel wybrałem dlatego, że w takim też było serwowane tam w hotelu Rudnik. Im mniej go w kuflu, tym te estry już uciekły bardziej i teraz wyczuwam bardziej taką właśnie słodowość. Coraz przyjemniej. Także te estry z początku były bardzo wyraźne, w tym momencie naprawdę są na takim poziomie, że już nie przeszkadzają, już bardziej te nuty słodowe wychodzą na zewnątrz, ponad te estry. Na plus znowu. Z kolejnym łykiem dobre piwo. Dobre piwo. Naprawdę dobre piwo, pijalne. Czy warte 11 zł? No nie. 11 zł nie. Wolałbym kupić piwo kraftowe w Lidlu. Wolałbym kupić raciborskie pils przykładowo za 5 zł, nie wiem, w jakimkolwiek sklepie tutaj osiedlowym. Gdybym miał za to piwo zapłacić 6 zł, 5 zł w sklepie, to tak, ale rozumiem, że hotel, restauracja no rządzi się swoimi prawami i gdyby to był raciborski pils, załóżmy, też w tym hotelu musiałby kosztować 11, może nawet i 12 zł. Niskie wysycenie, dlatego je się bardzo dobrze pije, ono będzie szybciutko wchodziło i mimo tego, że czuć te estry alkoholowe, no to nie czuć jakby alkoholu w tym piwie, zresztą jego jest niewiele. Ma to piwo trochę ciała, goryczka jest naprawdę niska, piwo codzienne można powiedzieć. Codzienne, ale nie za tą kasę. Chociaż ja bardziej wolę pilsy i piwa bardziej goryczkowe. Natomiast to doceniam. Jest to naprawdę dobry lager, ale przez to, że czuć te estry, nie mógłby być nazywany Helles Lagerem. Generalnie na każdym konkursie piwowarskim pewnie od razu za te estry by go odrzucono, gdyż jest to niedopuszczalne w tym stylu piwa.
Ale smak naprawdę spoko. Lekka goryczka, duża pijalność. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie tego odcinka. Przepraszam za moje pokaszliwania, chrypkę i tak dalej, ale jak wiecie, mówiłem, pokonałem choróbsko po 2 dniach leżenia z bardzo, bardzo wysoką gorączką. Natomiast, no mówię, jeśli chcecie mnie dalej wspierać, chcecie, żebym dalej nagrywał, bardzo proszę o to wsparcie, te lajki pod filmem, te subskrypcje tego kanału, te wyświetlenia są dla mnie naprawdę bardzo ważne. Może kiedyś zostanę sławnym youtuberem i nie będę musiał odnosić po sobie szlafroka z pokoju do recepcji. Dzięki, trzymajcie się, cześć i na zdrowie.